Nie wszystko da się przewidzieć, ale wszystko można wykorzystać. To nie przypadek, że dziś znów możesz zaczerpnąć powietrza. Nie przypadek, że twoje serce bije jak bęben zwiastujący marsz. Przypadek? Nie. To wezwanie. Dziś znów wybierasz. Reagować jak ofiara czy odpowiadać jak wojownik? Nie musisz mieć odpowiedzi na wszystko. Trwaj w słowie, by znać głos mistrza, gdy przyjdzie chwila decyzji. To wystarczy, bo Bóg nie powołuje przygotowanych. On przygotowuje powołanych. Witaj w programie Motywacja przez Wiarę. 5 minut słowa, 10 minut ciszy, 15 minut determinacji. Nie oglądaj się za siebie. Jesteś tu, oddychasz. A wojownik nie pyta, czy może. On mówi, jestem gotów. Motywacyjny werset dnia. Wybierzcie sobie dziś, komu będziecie służyć. Księga Jozuego, rozdział 24, werset 15. To był moment. Zwykły chodnik, zwykła twarz i to spojrzenie. Siedział chłopak, głowa spuszczona, obok plastikowy worek i rozbita butelka. Zobaczyłeś cierpienie, którego nie da się przewinąć. Coś w tobie krzyknęło. Zrób coś. Ale zegar w sercu już tykał. 15, 14, 13. Nie miałeś scenariusza. Nie było ankiety, czy wypada. Tylko Duch Święty i twoje serce. Czasem On daje ci 15 sekund. I to jest twoje. Być albo nie być. Nie dla widowiska, dla zbawienia. Nie chodzi o teatralne gesty. Czasem to tylko słowo. Pomogę. Uścisk dłoni. Modlitwa na przystanku. Milczące jestem z tobą w wiadomości. Albo głośne. Wierzę w Jezusa. Tam, gdzie nikt się tego nie spodziewa. Piotr miał 15 sekund, by wyskoczyć z łodzi. Estera miała 15 sekund, by wejść do króla. Ty masz 15 sekund, by odpowiedzieć niebu. To nie są próby. To nie są ćwiczenia duchowe. To realne momenty nieba, które pukają do drzwi twojego dnia. Nie przegap ich. Nie licz, że ktoś zrobi to za ciebie. Nie mów, zastanowię się. Masz 15 sekund i Bóg czeka. I Chrystus jest z tobą. On, który oddał życie w jednej decydującej chwili, dziś żyje w tobie, byś mógł odpowiadać z miłością, odwagą i prawdą. Modlitwa wojownika. Panie, daj mi oczy, które widzą więcej niż mój własny cień. Daj mi serce, które drży na dźwięk Twojego głosu, nawet jeśli świat mówi, po co? Uczyń mnie czujnym i pokornym jak baranek, a odważnym jak lew Judy. Niech moje 15 sekund stanie się pomostem do wieczności, bo to w Tobie, Jezu, każda chwila ma sens. W imieniu Jezusa. Amen.
Mentalne sugestie. Głos wojownika. Po pierwsze, 15 sekund może zmienić czyjeś życie. Wybieram działać. Po drugie, Duch Święty nie krzyczy. On szepcze. Słucham. Po trzecie, każda reakcja miłością to zwycięstwo nad obojętnością. Po czwarte, odwaga to nie brak strachu, ale posłuszeństwo mimo niego. Po piąte, moje tak Bogu dzisiaj to budulec Jego historii jutro. Zasada wojownika. Nie liczy się długość chwili, liczy się, czy była odpowiedzią na głos Boży. Zadanie na dziś. Bądź uważny, kiedy poczujesz impuls, by coś powiedzieć, zrobić, zareagować. Nie odkładaj tego. Zatrzymaj się, posłuchaj, podejmij decyzję, zanim minie 15 sekund. I pozwól Chrystusowi działać przez Twoją odwagę. Manifest wojownika. Nie jestem statystą, jestem wysłannikiem króla. Nie będę się cofał, gdy trzeba iść. Nie będę milczał, gdy mam mówić. W każdej chwili szukam wieczności. Z Chrystusem każda sekunda nabiera sensu, bo to Jego miłość na krzyżu nadaje wartość każdej decyzji, nawet tej najmniejszej. Nie zaniedbuj daru, który jest w tobie. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 4, werset 14. To była audycja Motywacja przez Wiarę, dzień 18. Nie bój się działać szybko, gdy Duch Święty mówi to teraz. Christian Culture, bo najważniejsze momenty nie mają drugiego podejścia. Opracował Cezary Rogowski. Bóg z tobą, dzielny wojowniku.
Gorąca nowość.
To nie przypadek, że oddychasz dziś. To nie przypadek, że serce wciąż bije. To wezwanie z nieba, nie czekaj już. Wojownik wstaje, bo nadszedł czas.
Nie muszę znać odpowiedzi dziś. Wystarczy trwać i ufać Ci. Głos Mistrza znam, gdy cisza trwa. To On mnie woła, odpowiadam Mu. 15 sekund, by powiedzieć tak. Jedna decyzja zmienia cały świat. Nie czekam dłużej, Ty jesteś w tym. Mój królu, Przez mój rytm. Na chodniku chłopak, cichy krzyk. Twoje spojrzenie to Boży błysk. To nie scena, nie teatr łez. To czas działania, jesteś, więc wejdź. 15 sekund, by powiedzieć tak. Jedna decyzja zmienia cały świat. Nie czekam dłużej, Ty jesteś w tym. Mój królu, działaj przez mój rytm. Przez odwagę, nie przez strach. Posłuszeństwo to jest znak. Każda chwila święty dar. Jezus we mnie, więc działam. 15 sekund, by powiedzieć tak. Jedna decyzja zmienia cały świat. Nie czekam dłużej, Ty jesteś w tym. Mój królu, działaj przez mój rytm. Nie jestem statystą, sługą jestem. Z Tobą, Jezu, każda sekunda ma wagę wieczności.